Więc oficjalnie jako C E O o dziesiątej jest spotkanie ze sponsorem. Yy, nie w tej sprawie, ale pewnie też będzie poruszone. Nie wiem, jak, nie wiem jaki będzie finalnie tego yy, efekt. To jest jeden. Dwa. Yy, wiedziałem, że Xayoo jest spermiarzem. To, to kurwa, no to wiedzieli wszyscy, nie? To wiedzieli wszyscy. No zawsze coś tam pisał, pisał i tak dalej, i tak dalej, ale kurwa, no nigdy nie wchodziłem mu w prywatę. Wydaje mi się, że kurwa nie znam osoby, która znała jego życie prywatne, szczerze mówiąc, mimo tego, że byliśmy, wydaje mi się, że całkiem blisko. W sensie on na pewno znał bardzo dużo moich rzeczy prywatnych i dalej zna, ale nie wchodziłem w jego prywatę. Yy... Jestem w lekkim szoku, nie będę ukrywał, bo szczerze to ja, ja mam, nie będę mówił, że wyjebane sponsorów, bo chciałem, żeby chłopaki z K M F zarabiały, zarabiali i tak dalej, i tak dalej, nie? Tylko chodzi mi o to, że ja się wychowałem na tym gościu. On stworzył mnie takiego, jakim jestem dzisiaj. On y, dalej jest pewnego rodzaju, kurwa, moim patronem, w sensie, no wiadomo, wiesz, pomagał mi w chuj i po prostu jak się dowiadujesz takich rzeczy z neta, jest, jest dziwnie. Yy, nie wiem. Nie, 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 nie mam, nie mam pojęcia, bo teraz tak jakby, kurwa, żarty, które były, kurwa, trochę śmieszne, trochę na miejscu, zaczynają się robić jakieś dziwne. Tak szczerze. No ale je, jeżeli, nie wiem, jeżeli on serio, wiesz, będzie potrzebował jakiejś pomocy czy coś, no to, to będę, w sensie, no będę dla niego, nie? Będę dla niego. No odpierdolił, odpierdolił totalnie. Ja nie, nie, dalej nie jestem w stanie, mój mózg dalej nie jest w stanie uwierzyć w to, co się stało, jak coś. I jestem w ogromnym szoku. Jestem, ja, ja, jestem, ja szczerze z godziny na godzinę w nocy coraz bardziej nie dowierzałem w to, że to, to się dzieje, kurwa, naprawdę. Jak coś.